Witamy w Pułtusku, Wenecji Mazowsza, miejscowości oddalonej o 60 km na północ od Warszawy. Zapraszamy na przegląd atrakcji miasta. Pułtusk słynie z najdłuższego w Europie brukowanego rynku, który mierzy ponad 400 metrów. Układ urbanistyczny, jaki możemy dzisiaj podziwiać, powstał już w połowie XV wieku. Do XIV wieku życie skupiało się wokół grodu na południowym skraju wyspy. Obecnie rynek pełni nadal pierwotne funkcje targowe, otoczony jest kamienicami pochodzącymi z XVIII, XIX i początku XX wieku. Dalej widzimy dom, w którym na 4 dni zatrzymał się cesarz Francuzów Napoleon. Przybył on do Pułtuska po rozegranej bitwie z Rosjanami 26 grudnia 1806 roku. Na południowej stronie wyspy powstał zakątek u stóp kaplicy pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny z fontanną, zielonym skwerkiem i grającą ławeczką Krzysztofa Klenczona, muzyka, członka zespołu Czerwone Gitary i Trzy Korony, który urodził się w Pułtusku i w jednym z domów przy rynku spędził pierwsze lata swojego życia. Pułtusk jako miasto, w którym zbiegały się dwa ważne szlaki komunikacyjne, drogowy na Litwę i wodny do Gdańska, swoją świetność przeżywało od XVI do pierwszej połowy XVII wieku. W tamtym okresie było jednym z trzech najważniejszych miast na Mazowszu i obok Warszawy i Płocka posiadało własne mury obronne. Jedynym widocznym śladem, jaki się po nich do dzisiaj zachował, jest gotycka baszta. Ceglany mur powstał na początku XVI wieku i chronił miasto od północno-zachodniej strony wzdłuż naturalnej odnogi Narwi. Dziś w sąsiedztwie baszty stoi pomnik Wiktora Gomulickiego, autora książki Wspomnienia niebieskiego mundurka, której akcja związana jest ze szkołą widoczną za płotem. Podążając wzdłuż kanałku, docieramy do Bazyliki Kolegiackiej pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, która 10 grudnia 2018 roku została uznana przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za pomnik historii. Kościół został ufundowany przez biskupa Pawła Giżyckiego w 1443 roku. Już w 1449 został on podniesiony do rangi kolegiaty. Po 1546 roku z inicjatywy biskupa Andrzeja Noskowskiego przebudowano go w stylu renesansowym. Z tego okresu pochodzą słynne polichromie, które obecnie są uważane za najlepiej zachowaną renesansową dekorację malarską w środkowo-wschodniej Europie. Każdy z Was może zdobyć naszą pułtuską wieżę, wystarczy pokonać około 100 schodów, aby móc podziwiać piękną panoramę miasta.
Wieża była elementem siedziby władz miejskich i pełniła zarówno funkcje sądowniczo-penitencjarne, jak i obronne. Zbudowana w stylu gotyckim na planie czworoboku, mierzyła około 15 metrów. Obecnie mierzy 33 metry i posiada 7 kondygnacji, na których prezentowana jest główna wystawa stała muzeum Średniowieczne Protomiasto w Pułtusku, multimedialna ekspozycja z dziejów kasztelanii majątkowej biskupstwa płockiego. Muzeum Regionalne posiada również drugą siedzibę, która mieści się w kamienicy pod adresem Rynek 36. Tutaj prezentowane są kolejne dwie wystawy stałe: Dzieje Pułtuska od XVII do XIX wieku oraz Napoleon w Pułtusku. Ekspozycja przybliża najstarsze dzieje miasta na bazie zabytków archeologicznych odkrytych m.in. podczas badań archeologicznych prowadzonych na wzgórzu zamkowym biskupów płockich, obecnym Domu Polonii. To tutaj można zobaczyć 13 fragmentów meteorytu Pułtusk, który spadł na północny wschód od miasta 30 stycznia 1868 roku w największym w historii świata deszczu meteorytów kamiennych oraz dowiedzieć się więcej na temat bitwy z 1806 roku, a także mniej znanej bitwy z 16 maja 1807 roku.
Dzień dobry. Dziś mam zaszczyt gościć Państwa w Pałacu Biskupów Płockich w Pułtusku. Miejsce, w którym się także znajdujemy, sięga swoją historią już XIII wieku. Pierwotnie był tutaj gród obronny, później zamienił się już w murowany kasztel w XV wieku. Przez 530 lat był siedzibą biskupów płockich, a dziś cieszy nas jako Dom Polonii, gdzie możemy cieszyć się zarówno turystyką wodną, możemy także cieszyć się historią tego miejsca w zamkowej zbrojowni, w wieży zamkowej, którą możemy zwiedzać. Mamy do dyspozycji także winiarnię, kuźnię i oczywiście naszą zamkową stajnię. Także jest dużo do zobaczenia w tymże obiekcie. Gorąco zapraszamy.
Witam, znajdujemy się w zbrojowni zamkowej w Zamku w Pułtusku, gdzie mamy zgromadzone różne eksponaty historyczne. Jest tu wiele replik, aczkolwiek znajduje się tu parę oryginałów. Co prezentujemy na naszych wystawach? Są to eksponaty z okresu od wieku XIII do początków XX. Może na szczególną uwagę zachowuje tutaj dość bogata kolekcja strojów z epoki napoleońskiej, bo oczywiście epoka napoleońska jest bardzo ważną kartą w historii Pułtuska. Dwie bitwy w tych czasach, które się odbyły właśnie na przedpolach miasta, zobowiązują, jak mówią, stąd też możemy oglądać tutaj kolekcję strojów i broń z epoki napoleońskiej. Znajdujące się eksponaty w naszej zbrojowni pochodzą przynajmniej w części z zakupów ze szkoły filmowej w Łodzi. Pochodzą one dokładnie z filmu pod tytułem Popioły.
Witam w stajni zamkowej w Pułtusku. Nasza stajnia oferuje jazdy konne, obozy konne, jak również wypady w teren. Jak widać, nasze czworonogi uwielbiają łakocie.
Znajdujemy się na rzece Narew, obok przepiękny zamek w Pułtusku. Kto z Państwa lubi obcowanie z rzeką i z przyrodą, oferujemy Państwu wypożyczalnię sprzętu drobnego typu kajaki, rowerki wodne oraz rejsy gondolami pułtuskimi.
Dom Polonii w Pułtusku, oprócz swoich atrakcji związanych z historią tego miejsca, z położeniem nad rzeką Narew, z dużą ilością atrakcji nad wodą, wypożyczalni sprzętu, zbrojowni, na pewno posiada niebywałą atrakcję, jaką jest staropolska kuchnia, która serwowana jest w restauracji karmazynowej, w której się znajdujemy, ale również nad wodą, w barze Kasztelanka. Mogą tu Państwo spotkać potrawy kuchni magnackiej, kresowej, kuchni ziemiańskiej, na co serdecznie zapraszamy. Nasze restauracje czynne są od godziny 7 rano do godziny 22. Można, tak jak wspomniałem, spożywać posiłki nad samą Narwią, w barze Kasztelanka, czy też w wykwintnej restauracji zamkowej w samym zamku. Serdecznie zapraszamy.